Dzień dobry, witajcie w czwartek dziewiątego kwietnia. Mamy dzisiaj piękny, słoneczny dzień z błękitnym, nie- z błękitnym niebem. Czereśnia, wyobraźcie sobie, zakwita z jednej strony. Z jednej strony ma już piękną, białą sukienkę, a z drugiej jeszcze nie dochodzi tak wcześnie słońce i jeszcze nie rozkwita. Trzymajcie kciuki, żeby nie było przymrozków, żeby nie zmarzła. Wiśnia jeszcze nie kwitnie, ale pewnie za momencik będzie. Kochani, dzisiaj jest dzień, w którym będziemy się z wami łączyć i opowiadać o, o wspólnych zwyczajach związanych ze świętami. Może o rzeczach, do których macie sentyment, które wam się przytrafiają. A ja mam z Wielkanocą takie bardzo miłe wspomnienia. Jak byłam taka mała jak wy, w waszym wieku, a nie, chyba jeszcze młodsza. Miałam około sześciu lat. A właśnie na Wielkanoc przyjechał z zagranicy mój tata i bardzo się wtedy cieszyliśmy. My zdjęcia z tamtego czasu uwielbiamy je oglądać, bo one są śmieszne. Śmiesznie jesteśmy ubrani, śmiesznie wyglądamy z całą moją rodziną, ale pamiętam, że to był bardzo dobry czas i mieliśmy wspaniałe święta i a, mokrego, bardzo mokrego śmigusa dyngusa polewaliśmy się wiadrami wody. A, to był dobry czas. Teraz też jest dobry. Kochani, mam nadzieję, że znajdziecie okoliczności ku temu, żeby wykazać się jak dzieci w montessoriańskim przedszkolu i w wielu miejscach na świecie, że wykonacie sporo prac domowych, że przypomnicie sobie, jak myje się okna, jak wyciera się kurze, jak porządkuje się blaty. Może ktoś z Was znajdzie sposób na domowe środki czystości i wyszoruje łazienkę, umywalkę. Może komuś z Was uda się przygotować jakieś dobre rzeczy do jedzenia. Może ktoś z Was przypomni sobie o tym, że potrafi szyć i uszyje w tym czasie coś nowego. Jestem przekonana, że jeśli tylko znajdą się okoliczności, na pewno uda Wam się usłyszeć, jak pięknie śpiewają ptaki, jak dużo jest teraz tych możliwości, kiedy one y, wydają z siebie tak wiele pięknych dźwięków. Spróbujcie. Spróbujcie znaleźć taką możliwość, żeby posłuchać, a, a jednocześnie zachęcam Was do tego, żebyście spędzili ten czas, który Będziemy mieli spokojnie, z radością, z takim entuzjazmem, z serdecznością dla drugiej osoby. Sprawdźcie, może zróbcie eksperyment, co może zrobić wasz uśmiech, kiedy przekażecie go komuś w sytuacji, kiedy się tego nie spodziewa albo jest w gorszym nastroju. Troszczcie się proszę o swoich najbliższych, o wszystkich, których kochacie. Postarajcie się o to, żeby ten czas był dla was miły i serdeczny i spokojny. Życzę wam naprawdę dobrego czasu. Niech przyjdzie dla was od nowa. Niech wam się wszystko dobrze układa. Uporządkujcie rzeczy, które wam zalegają. Zróbcie sobie miejsce i przestrzeń do pracy, do życia, do radości, do przyjścia czegoś nowego. Wszystkiego dobrego dla was z okazji świąt Wielkiej Nocy. Niech to będzie dla was wspaniały czas.